Jako patolog mam na co dzień do czynienia z niezwykle cienką granicą między życiem a śmiercią i to na poziomie komórkowym. Chciałbym dziś wszystkich zabrać w podróż do wnętrza tej delikatnej maszynerii, żebyśmy razem odkryli jeden z jej największych majstersztyków – utrzymanie idealnej równowagi kwasowo-zasadowej. To będzie opowieść o niesamowitej precyzji, o mechanizmach obronnych, ale też o dramatycznych konsekwencjach, kiedy coś, no cóż, pójdzie nie tak. A więc zaczynajmy. Spójrzmy na tę skalę. To nie jest zwykły wykres, o nie, to jest dosłownie mapa życia i śmierci. Ten wąski zielony pasek z napisem norma to nasza bezpieczna strefa, jedyne miejsce, gdzie komórki w ogóle mają szansę funkcjonować. Wystarczy, że wskazówka drgnie odrobinkę w lewo, w stronę czerwoną, czyli kwasicy, albo w prawo, w stronę niebieską, czyli zasadowicy i już wkraczamy na naprawdę niebezpieczne terytorium. To świat, gdzie białka, nasze enzymy, tracą swój kształt, a cała biochemia po prostu się załamuje. A to prowadzi nieuchronnie do tego, co widzimy na obu końcach tej skali. Śmierć. Dobrze, a oto nasz plan na dziś. Po pierwsze, zastanowimy się, dlaczego to idealne pH jest aż taką sprawą życia i śmierci. Potem poznamy naszych strażników, czyli te wszystkie systemy obronne organizmu. Zobaczymy też, co się dzieje, kiedy ta obrona, no, zawodzi. Następnie pobawimy się trochę w klinicystów detektywów, a na sam koniec odkryjemy, kto jest tym cichym, ale bardzo niebezpiecznym wspólnikiem w całym tym dramacie. Mówię oczywiście o potasie. No dobrze, to zanurzmy się w temat. Dlaczego ta równowaga jest, no właśnie, aż tak ważna? Co takiego dzieje się tam w środku, że nawet najmniejsze wahanie pH może mieć katastrofalne skutki? I chcę podkreślić, to nie jest jakaś akademicka ciekawostka, to jest absolutna, fundamentalna podstawa naszego istnienia. Mamy tu trzy kluczowe, naprawdę kluczowe powody. Po pierwsze, białka. Pomyślmy o nich jako takich naszych komórkowych robotników. One mogą pracować tylko wtedy, gdy mają swój idealny trójwymiarowy kształt. Wystarczy, że zmienimy pH, a one zwijają się jak mokry papier i stają się kompletnie bezużyteczne. Po drugie, wiele związków chemicznych, żeby w ogóle wziąć udział w grze metabolicznej, musi mieć odpowiedni ładunek. No i właśnie, prawidłowe pH działa jak taki włącznik, który ten ładunek nadaje. No i wreszcie, po trzecie, porządek. pH dba o to, żeby reakcje chemiczne zachodziły tam, gdzie powinny, w odpowiednich przedziałach komórki, a nie żeby panował totalny chaos. Wiem, wiem, to może wyglądać jak jakaś skomplikowana matematyka, ale wierzcie mi, w rzeczywistości to jest po prostu piękny, elegancki zapis partnerstwa. To równanie, równanie Hendersona-Hasselbalcha, pokazuje nam, że pH naszej krwi to tak naprawdę dynamiczna równowaga. Równowaga między wodorowęglanami, którymi zarządzają nerki, a dwutlenkiem węgla, który jest kontrolowany przez płuca. To jest dosłownie taniec tych dwóch organów, które nieustannie, bez chwili przerwy, współpracują, żeby utrzymać nas przy życiu.
No dobrze, ale co się dzieje, kiedy ta równowaga jest zagrożona? Otóż organizm wcale nie jest bezbronny. Wręcz przeciwnie, uruchamia wtedy wielowarstwowy, naprawdę wyrafinowany system obrony. Można o nim myśleć jak o takim zespole strażników. Każdy z nich ma inną rolę i, co ważne, inny czas reakcji.
Zobaczmy, jak wygląda ta hierarchia obrony. Pierwsza linia frontu to są układy buforowe we krwi. One działają natychmiast, dosłownie w ułamkach sekund. Działają jak taka chemiczna gąbka, która wchłania nadmiar kwasu lub zasady. Ale jeśli to nie wystarczy, to w ciągu minut do akcji wkraczają płuca. Płuca dostosowują tempo oddechu, żeby pozbyć się dwutlenku węgla. A na samym końcu, jako ta ostateczna, najpotężniejsza, chociaż najwolniejsza siła, pojawiają się nerki. One potrafią pracować nad problemem całymi dniami, żeby na dobre przywrócić porządek.
To nam genialnie pokazuje podział pracy, prawda? Płuca to tacy szybcy regulatorzy, mogą błyskawicznie wydmuchać lotny kwas w postaci dwutlenku węgla. Ale to nerki są tymi ostatecznymi sędziami. Tak, pracują znacznie wolniej, ale to one podejmują ostateczne decyzje o losie wodorowęglanów i jonów wodorowych. To one przywracają porządek na stałe. I co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Że jeden system zawsze stara się kompensować niedociągnięcia drugiego. To jest prawdziwa współpraca. Dobrze, ale przejdźmy teraz do sytuacji, kiedy nawet te genialne systemy obronne są po prostu przytłoczone. Co się dzieje, kiedy ten pierwotny problem jest tak duży, że organizm nie daje rady go skompensować? No właśnie, wtedy dochodzimy do tych stanów klinicznych, które nazywamy kwasicą lub zasadowicą.
Ta tabela to jest takie fantastyczne podsumowanie jeden do jednego. Mamy tu cztery podstawowe scenariusze. Zasadniczo problem może być albo metaboliczny, czyli związany z wodorowęglanami, albo oddechowy, czyli związany z dwutlenkiem węgla. I w każdym z tych przypadków możemy mieć albo kwasicę, czyli za dużo kwasu, albo zasadowicę, czyli za dużo zasady. Warto zwrócić uwagę, że mechanizm kompensacyjny zawsze, ale to zawsze, próbuje przeciwdziałać temu pierwotnemu zaburzeniu.
I tu dochodzimy do absolutnie, ale to absolutnie kluczowej zasady klinicznej. Organizm jest mądry. Naprawdę. W prostych zaburzeniach jego celem jest powrót do normy, a nie przeskoczenie na drugą stronę i spowodowanie przeciwnego problemu. Zapamiętajmy, kompensacja nigdy nie jest nadmierna. Nigdy. Jeśli w wynikach widzimy coś, co wygląda jak nadmierna kompensacja, to jest to niemal pewny znak, że mamy do czynienia z czymś bardziej złożonym, z tak zwanym zaburzeniem mieszanym. To znaczy, że w organizmie dzieją się co najmniej dwie niedobre rzeczy naraz.
No dobrze, to w takim razie, jak kliniczyści w ogóle dochodzą do tego, co się tam w środku dzieje? Cóż, traktują to trochę jak pracę detektywa. Głównym narzędziem w tym śledztwie jest analiza gazometryczna krwi tętniczej. A te kluczowe wskazówki, których szukamy, to oczywiście pH, P C O dwa i stężenie wodorowęglanów, czyli H C O trzy minus.
Ale, ale, zanim przejdziemy do samej analizy wyników, jest jedno bardzo ważne, praktyczne pytanie, bo żeby mieć te wyniki, trzeba pobrać krew. I to nie byle jaką, tylko krew tętniczą. Najczęściej robi się to z tętnicy promieniowej, tutaj, w nadgarstku. No i to wiąże się z pewnym ryzykiem. Jak więc upewnić się, że cała procedura jest dla pacjenta bezpieczna? I właśnie tutaj dochodzimy do naszej pierwszej klinicznej ciekawostki. Jest nią tak zwany test Allena. To jest naprawdę prosty, ale absolutnie genialny manewr, który wykonuje się przy łóżku pacjenta. O co w nim chodzi? Sprawdzamy po prostu, czy druga tętnica w dłoni, czyli tętnica łokciowa, jest w stanie sama w pojedynkę zaopatrzyć całą dłoń w krew. To tak na wszelki wypadek, gdyby nasze nakłucie, no cóż, przypadkiem uszkodziło tętnicę promieniową. Jeśli po zwolnieniu ucisku kolor szybko wraca do dłoni, mamy zielone światło. Możemy bezpiecznie pobierać próbkę. Okej, mamy wyniki. I teraz zaczyna się prawdziwa praca detektywistyczna. Ten algorytm, który tu widzimy, to jest nasza mapa, nasz plan działania. Zaczynamy zawsze od głównej poszlaki, czyli od pH. Jest za niskie? Mamy kwasicę. Jest za wysokie? Mamy zasadowicę. Proste. Potem patrzymy na dwutlenek węgla i wodorowęglany, żeby ustalić, gdzie leży źródło problemu. Czy to płuca, czy może metabolizm. I tak krok po kroku, eliminując fałszywe tropy, dochodzimy do tej jednej, precyzyjnej diagnozy. I tak przechodzimy do ostatniego, ale niezwykle ważnego aktu tego całego dramatu. Bo okazuje się, że zaburzenia kwasowo-zasadowe bardzo rzadko występują w pojedynkę. Zazwyczaj mają cichego, ale bardzo niebezpiecznego wspólnika, a tym wspólnikiem jest jeden z elektrolitów, potas.
Proszę spojrzeć, ten slajd nie pozostawia absolutnie żadnych wątpliwości co do powagi sytuacji. Wśród głównych, co ważne, odwracalnych przyczyn nagłego zatrzymania krążenia, zaraz obok takich rzeczy jak niedotlenienie czy wychłodzenie, mamy właśnie zaburzenia poziomu potasu. I uwaga, zarówno jego nadmiar, czyli hiperkaliemia, jak i jego niedobór, czyli hipokaliemia, mogą po prostu zatrzymać serce. To chyba najlepiej pokazuje, jak krytycznie ważna jest ta równowaga.
No dobrze, ale jak to właściwie działa? W fizjologii jest taka prosta, może trochę niepisana zasada: protony H plus i jony potasu K plus, no po prostu nie lubią być w tym samym miejscu. Wyobraźmy sobie taką sytuację. We krwi jest za dużo jonów wodoru, czyli mamy kwasicę. Co robi organizm? Próbuje je schować do komórek. Ale żeby utrzymać tam równowagę elektryczną, musi coś w zamian z tej komórki wyrzucić. No i co wyrzuca? Właśnie potas. Efekt jest taki, że kwasica we krwi prowadzi do hiperkaliemii, czyli wysokiego potasu we krwi. I oczywiście działa to też w drugą stronę. W zasadowicy, kiedy jony wodoru opuszczają komórki, na ich miejsce wchodzi potas, co z kolei prowadzi do bardzo niebezpiecznej hipokaliemii.
A to, co tutaj widzimy, to jest taki wizualny dowód na to, jak bardzo niebezpieczna jest hiperkaliemia. Z lewej strony mamy normalny zapis E K G, prawidłową pracę serca, a z prawej to jest E K G pacjenta z wysokim poziomem potasu. Widzimy te charakterystyczne, wysokie, takie spiczaste, namiotowate załamki T. To jest klasyczny, wręcz podręcznikowy objaw. I to jest dla nas potężny sygnał alarmowy, który mówi, że mięsień sercowy jest elektrycznie niestabilny i że w każdej chwili grozi mu zatrzymanie.
I na sam koniec mam drugą kliniczną ciekawostkę. Coś, co niejednego młodego lekarza może przyprawić o zawał serca. Wyobraźmy sobie, przychodzi wynik z laboratorium, który pokazuje przerażająco, naprawdę krytycznie wysoki poziom potasu, a pacjent siedzi na łóżku, wygląda świetnie i czuje się dobrze. O co chodzi? To może być tak zwana pseudohiperkaliemia. Okazuje się, że jeśli podczas pobierania krwi pacjent zbyt mocno zaciska pięść, to może to mechanicznie uszkodzić czerwone krwinki, ale już w probówce. Potas wylewa się z nich lokalnie, tylko do tej próbki, a nie do krwiobiegu pacjenta. To jest doskonały przykład na to, że wyników laboratoryjnych nigdy, przenigdy nie wolno interpretować w oderwaniu od stanu pacjenta. Patrzymy na człowieka, a nie tylko na cyfry na kartce.
I to wszystko prowadzi nas do takiej końcowej refleksji. Prześledziliśmy razem ten niezwykle złożony, no niemalże doskonały system. A jednak, jak widzieliśmy, wystarczy jedna choroba u podstaw, niewydolność nerek, ciężka infekcja, nieleczona cukrzyca, żeby go całkowicie zdestabilizować, żeby uruchomić całą kaskadę śmiertelnych zagrożeń. I chciałbym na koniec zostawić wszystkich z jednym pytaniem. Jak to w ogóle możliwe, że system o tak zegarmistrzowskiej precyzji, który działa idealnie miliony razy na sekundę, jest jednocześnie tak niewiarygodnie kruchy? Dziękuję bardzo.